Konkurs na plakat okazał się ogromnym sukcesem. Zgłoszonych zostało ponad osiemset prac. Proszę sobie wyobrazić, że ponad osiemset prac było do oceny przez jury. Jury złożone z artystów, ale również z praktyków biznesu. Jeśli mówimy o najlepszych plakatach i o top dziesięć, to absolutnie te, które znalazły się w czołówce, to są te plakaty, które z jednej strony łączyły walory artystyczne, a z drugiej strony walory biznesowe i tym samym stanowiły gwarancję finalnego sukcesu.
Jestem ogromnie szczęśliwa. Cieszę się, że plakat zyskał uznanie i że werdykt był jednogłośny. To jest dla mnie ogromne zaskoczenie, bo przyznam szczerze, że nie sądziłam, że zdobędę pierwszą nagrodę. Bardziej myślałam, że może jakieś wyróżnienie. Z taką myślą wysyłałam ten plakat, dlatego ogromnie się cieszę. Plakat tak naprawdę miał w prostych słowach zachęcić do działania. Zatytułowałam go Zgłoś się, weź szyld i zacznij działać, bo tak naprawdę o to w tym konkursie chodziło.
Jest to bardzo ważne, żeby młodzi twórcy i w ogóle twórcy w Polsce, szczególnie w Polsce, mieli możliwość sprawdzania swojego talentu, swoich umiejętności, swoich wizji w konkursach plastycznych. Udało się jury wybrać naprawdę prace bardzo atrakcyjne, prace, które z jednej strony są świetnym pokazaniem, że w Polsce polski design ma się bardzo dobrze. A pierwsza nagroda była rzeczywiście przyznana jednogłośnie i to mnie jako przewodniczącego bardzo cieszy. Sklepy Żabki, witryny stały się tymi płotami, tymi ekspozytorami, gdzie ten plakat będzie widoczny i te tysiące ludzi, które będą korzystały ze sklepów Żabki, będą miały możliwość oglądania plakatów, czyli wasze prace, zwracam się do laureatów,
Byłam bardzo zaszczycona, że brałam e, udział w e, obradach jury. Było to dla mnie naprawdę bardzo ciekawe doświadczenie. Pewnego rodzaju połączenie biznesu i też emocji związanych z tym, że to jest sztuka, że to jest polski design, e, coś, co generalnie w korporacji, w biznesie, we franczyzie raczej się nie spotykamy. Cieszę się, że plakaty jeszcze podbiły to, że Żabka stanowi część naszej lokalnej społeczności, że jest obecna na każdym kroku każdego Polaka.
Jestem niezmiernie dumna z tego, co udało się wybrać, ponieważ nasze gremium było dość jednogłośne co do werdyktu. Pracę, która wygrała, wybraliśmy właściwie bardzo szybko podczas obrad. Pozostałe towarzyszyła pewna dyskusja. Niemniej po takim ogólnym spojrzeniu na top, top trzy i top dziesięć, no jestem bardzo zadowolona.